Dzień dobry, witam serdecznie na kanale, tutaj Maniek. Dzisiaj po raz kolejny mamy Dzień Pajacyków, także o dziwo. E, Dzisiaj mam do zrobienia sto dwadzieścia pajacyków. Dzisiaj mamy dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a powiedzeniem na dziś będzie powiedzenie, które brzmi: idąc cudzą drogą nie osiągniesz swoich celów. Jak zwykle serdecznie zapraszam do aktywności fizycznej.